Witam serdecznie, z tej strony Jacek Zmarzlik, kanał W drodze do wyższej świadomości. W dzisiejszym odcinku chciałem poruszyć temat oddziaływania rezonansowego na nas w postaci wibracji. I ma to związek właśnie z tym, jak się czujemy, jakie emocje generujemy wewnątrz, które de facto też są wibracją, też są drganiem. I na pewno wielokrotnie spotkaliście się ze stwierdzeniem, że pewne osoby są wysokowibracyjne, a pewne osoby są niskowibracyjne. I że osoby, które są tak zwane na przykład niskowibracyjne, lubią przebywać w takim otoczeniu swoim, a osoby o innej polaryzacji wibracji nie są w stanie jakby wysiedzieć w tym środowisku, albo się bardzo w nim męczą. Jest to dla nich bardzo niekomfortowe i starają się tego unikać i raczej wchodzić w środowiska o podobnej do siebie wibracji. Jest to jak najbardziej nie tylko mądrość ludowa, jak to się mówi, ale jest to też potwierdzone fizycznie, że całe nasze ciało wibruje, jakby jesteśmy energią, która cały czas wibruje i od nas zależy właśnie, na jakim poziomie tych wibracji się utrzymujemy. Im wyższy poziom wibracji, tym lepiej. Ze względu na to, że wówczas doświadczamy jakby pozytywniejszej wersji rzeczywistości i nasz stan zdrowia fizycznego, jak i mentalnego, jak i psychicznego i wszystkich <laughs> pozostałych jest na wyższym poziomie z tym związanym i jakby negatywne zdarzenia jest mniejsze prawdopodobieństwo, że nas spotkają, niż jakbyśmy byli w dużo niższych wibracjach i w bardzo jakby smutnych frekwencjach. <clears throat> Mówię o tym głównie dlatego, że zaczyna się jesień, a jak wiadomo jesień Mamy takie przekonania, które są wdrożone w bardzo dużej mierze przez telewizję, jak i pocztę pantoflową tak zwaną, ale również jakby zainicjowaną przez telewizję, że w tej chwili będzie więcej przeziębień, więcej zachorowań na grypę, <clears throat> więcej, no, osłabi się ludzka odporność. Jest to nic innego jak tylko przekonanie, że przy brzydkiej pogodzie mamy dużo słabszą odporność. My w to wierzymy, dlatego tak jest. No, utwierdzają nas w tym wszelkie reklamy telewizyjne, jakie byśmy nie oglądali. Załóżmy, że w każdej reklamie telewizyjnej mamy informację takiej, co chce sprzedać na przykład nam coś na katar, jakąś grypę czy coś, że jest zawsze reklama, że ta osoba jest na deszczu i jak jest na deszczu, jak zmokła, no to wynikową tego zmoknięcia musi być przeziębienie. A to <clears throat> i to jest tak jakby ten schemat, to wierzenie jest jakby utwierdzane w ten sposób, że jak jest niższa temperatura, to musi być też niższa odporność. A to jest nic innego jak tylko przekonanie, czyli jeden z czynników, który dość mocno wpływa na nasze rezonowanie, naszą wibrację. Następnym czynnikiem, który bardzo mocno wpływa na nasze wibracje, są nasze myśli, nasze uczucia, a co za tym idzie, powodowane przez te trzy czynniki nasz nastrój. Bo to, co myślimy, czyli w danej chwili, prowadzi w bardzo prostej linii do naszych uczuć, że jeśli myślimy, że jesteśmy przeziębieni na przykład, albo że jesteśmy chorzy, no to wówczas ta wibracja jakby z nami się dostraja i poprzez to, że nasze uczucia są zsynchronizowane jakby z tą chorobą, no to wówczas to jakby nas spotyka. A jeśli byśmy w ogóle mieli inne przekonanie, że to w ogóle tak nie działa. <laughs> Bardzo fajnie jest to opisane, na przykład czytałem ostatnio książkę pani Sylwii Kocoń, która właśnie opisuje, jak to działa, bodajże tam opisywała chyba przykład Danii, że ludzie byli zdziwieni, dlaczego ona uważa, że osoba z mokrą głową jak wyjdzie na dwór na przykład na 10 stopni, to się przeziębi. I oni ją pytali, <laughs> dlaczego tak uważa, że to jest dla nich, u nich to jest normalka i nikt w ogóle, nikt się w ogóle tym nie dziwi. No i to jest kolejne tak jakby przekonanie, że po prostu tak jest, no i tak to musi mnie spotkać, bo ja w to wierzę, prawda? Więc to samo jest w takim fajnym artykule odnośnie właśnie rezonansu, no ja podlinkuję je później pod spodem, pod filmem. Będą linki do nich ze strony bodajże Moja Symbioza, ale to jeszcze będzie do zobaczenia. I tam też jest to bardzo fajnie wytłumaczone, że to tak funkcjonuje. I dlatego zwracajmy bardzo szczególną uwagę w obecnych czasach na to, co myślimy i jakie mamy przekonania na dany temat. Takie nieuświadomione, bo na przykład to, o czym mówię w tej chwili o tym przeziębieniu czy grypie, to są przekonania nieuświadomione i nasze jakby nieświadome przyzwolenie na to. A jest to jednocześnie powiązane z tym, że jest w biorezonansie bodajże mamy taką informację, że stan harmonii naszego ciała jako idealna częstotliwość to jest tak mniej więcej od 62 do 72 Hz. Natomiast jeśli trafimy na jakaś nas grypa złapie, czy przeziębienie, to znaczy, że nasza częstotliwość organizmu wibracji spadła poniżej 60 Hz. I nie jest to związane z tym, że nie ubraliśmy czapki, <laughs> czy ubraliśmy się zbyt lekko, tylko po prostu, że nasze przekonania oddziałując na naszą biologię spowodowały to, że ciało zachorowało z powodu zmniejszenia swojej wibracji. Ale jeśli wibracja byłaby na wyższym poziomie, to ta choroba by się od nas odbiła jak rzucamy tą zgiętą kartką do zamkniętego kosza. Na pewno doświadczyliście tego. No to się po prostu odbije i do niego nie wpadnie. <laughs> Mimo że nawet się trafiło, prawda? No to działa na bardzo podobnej frekwencji. I tak samo z innymi chorobami.
które jakby spotykają ludzi. Choćby tutaj chodzi mi na przykład takie najbardziej popularne, no, to jest właśnie ta grypa, przeziębienie poniżej 60 Hz, rak tam z tego co wiem to jest poniżej 40 Hz wibracji organizmu i no i śmierć, wiadomo, to jest ciekawe, bo wiadomości te i jakby wiedza ta dowodzi tego, że nawet martwa tkanka biologiczna czy martwe organizmy również wibrują. No co prawda dużo słabiej, wysyłają dużo słabszy oddźwięk od siebie, ale nadal jakby ten odczyt jest rejestrowalny. Jest on oczywiście, tak jak mówię, dużo słabszy, ale śmierć bodajże jest na 25 Hz, że jeśli organizm wibruje, tak zmniejszył swoją wibrację, no to wówczas <clears throat> człowiek umiera. No i mówię o tym ze względu na to, że na naszą wibrację ma wpływ bardzo dużo rzeczy. Jeśli są nieuświadomione i w cudzysłowie nieskontrolowane. Mam tu na myśli przebywanie w środowisku tak zwanym toksycznym, że bardzo dużo ludzi negatywnie myśli, ma negatywne, promieniuje negatywną energią w przestrzeń. Wówczas w takim pomieszczeniu będzie ta energia jakby nas też na nas oddziaływać i powinniśmy być uważni na to, żeby właśnie nie wziąć tej energii do siebie. I ponadto jakby starać się po prostu nie synchronizować z tymi polami informacyjnymi niskowibracyjnymi, a jeśli już jest to konieczne, no to wówczas na przykład po wróceniu do domu z takiego miejsca, w którym musimy przebywać i w którym jest taka energia, wówczas no dobrze by się na przykład w jakiś sposób od tego odciąć, odreagować, czyli na przykład jakiś fajny prysznic sobie zrobić z intencją oczyszczenia siebie, muzykę sobie jakąś fajną na słuchawkach puścić, taką, co się lubi. Oczywiście tutaj to jest akurat już mój trochę osobisty pogląd na tą sprawę, aczkolwiek może też jest bliski prawdy. Mianowicie chodzi mi o to, że muzyka, jaką słuchamy, ma też bardzo duży wpływ na nasze samopoczucie, że jeśli jesteśmy na przykład fanami metalu, no to wówczas jeśli mamy niskie samopoczucie, słuchając tej muzyki, raczej ta muzyka nas nie wydźwignie do góry. Tu chodzi mi o słuchanie pozytywnej muzyki, o jakimś pozytywnym przekazie. I przede wszystkim pozytywnej wibracji, która no jest z nami synchronizowana. Każdy tam lubi swoje jakby osobiste piosenki, czy osobisty styl artystów. Chodzi mi tu na przykład o pop, nie wiem, latino, na przykład rap, różne są style muzyczne. <clears throat> No i każda muzyka na inną osobę może działać inaczej. Też warto sobie przetestować, co na Ciebie działa najlepiej. No i następnymi rzeczami, które bardzo fajnie oddziaływują odreagowywująco i znacznie podwyższają wibracje naszego ciała i uzdrawianie go, jest muzyka klasyczna. Tu chodzi mi o takich magików smyczka, <laughs> jak Beethoven czy Mozart. I muzyka z tego jakby okresu czasowego bardzo fajnie na nas oddziaływuje, jako również muzyka natury tak zwana, czyli śpiewające ptaki, wodospad, rzeka, las, tego typu dźwięki też bardzo, bardzo fajnie wpływają na naszą energetykę i jakby regenerują tą wibrację, podciągając ją do góry. Następnym aspektem, który bardzo wpływa na nasze wibracje, na naszą wibrację w danej chwili, jest również to, co jemy i w jaki sposób odnosimy się do tego jedzenia. Takie dwie, myślę, że najważniejsze rzeczy związane z tym jedzeniem, że co jemy, jakiej jakości jest to jedzenie, jakie jemy i jakie jest nasze nastawienie do tego jedzenia i nasza jakby intencja w tym, tak to nazwę, w tym jedzeniu tego. Myślę, że to są też bardzo ważne rzeczy do zwrócenia uwagi. No i myślę, że też bardzo istotne jest to, jakby to powiedzieć, to co się mówi właśnie, że jeśli przebywamy w bardzo niskowibracyjnym zewnętrznej otoczce, tak to nazwę, otoczeniu, no to wówczas musimy być naprawdę uważni na siebie, żeby to jakby nie wpływało na nasze samopoczucie. Jest to dosyć trudne, dlatego można też starać się po prostu nie wchodzić w takie bardzo ciężko wibracyjne miejsca i jakby nie przebywać w nich jak najdłużej, tylko zrobić jakby swoje i tyle ile trzeba to zostać, ale nie jakby niepotrzebnie nie zostawać tam dłużej, bo to jest na zasadzie takiej trochę, jak mi przychodzi, jak włożymy marchewkę do zabarwionego farbą basenu, no to ona się zabarwi, prawda? Ale jak będziemy ją dłużej trzymać, to ona nasiąknie coraz bardziej i bardziej i bardziej, będzie nasiąkać tą farbą. I w końcu będzie już będzie dużo bardziej przesiąknięta, niż jakby byśmy ją włożyli i wyciągnęli po krótkim okresie czasu. I to tak samo jest z nami i z nasiąkaniem jakby naszego ciała, tą wibracją, w którym miejscu się znajdujemy. Więc dobrze zważać na to, w jakie miejsca chodzimy. Nawet chodzi mi tutaj o sam aspekt nawet wieczornych restauracji, bo mamy możliwość różnych wyboru różnych klimatów, tak to nazwę. I w związku z tym każdy ten po kolei wiąże się z konkretną wibracją, z konkretnym oddziaływaniem na ludzi wewnątrz i co dalej powoduje w bardzo prostej linii <clears throat> wpływ na nasze samopoczucie w większości przypadków. Więc warto zwracać na to uwagę, jakimi ludźmi się otaczamy, i dążyć do tego, żeby było to jak najbardziej zgodne z nami. Warto zwracać uwagę na to, co jemy, warto zwracać na to uwagę, co słuchamy, warto zwracać uwagę na to, co widzimy, bo przez oczy rejestrujemy bardzo dużo obrazów, bodźców wzrokowych, więc jeśli na przykład oglądamy codziennie wiadomości po 5 razy, no to ilość tego strachu wylewającego się z telewizora jest bardzo niska, ze względu na to, że strach, lęk, inne <clears throat> negatywne wibracje, negatywne emocje, które mają nas za zadanie straszyć, powodują znaczne zmniejszenie wibracji naszego organizmu, a gdy organizm się boi, jakby zmniejsza się jego częstotliwość. I system immunologiczny jest dużo podatniejszy wówczas na wszystkie inne zachorowania. Czyli jakby ta pierwsza nasza bariera, która stoi i która nas chroni, została dezaktywowana i nasz organizm jest jakby wystawiony na bardzo silne oddziaływanie wówczas już na niego bardzo mocno działających silników patogennych. I tutaj już nie ma znaczenia, co za choroba, bo to są tylko nazwy tak w zasadzie. I one przydarzają nam się ze względu właśnie na to, że jesteśmy jakby cały czas w tej energii stresu, strachu i lęku. I jakby to powoduje, że nasz organizm jest dużo mniej odporny na to, z czym by sobie poradził dużo sprawniej, gdybyśmy nie dali wiary w to, co słyszymy, w to, co widzimy i nadal żyli szczęśliwi i radośni, <clears throat> nie dając się wciągnąć w różne czy aurę, która jest na przykład jak jedziemy autobusem, to wówczas nasz system immunologiczny byłby znacznie na wyższym poziomie funkcjonowania, działałby znacznie sprawniej i mielibyśmy dużo wyższą odporność i wszystkie jakby tego typu rzeczy by nas odbijały się od nas po prostu jak od Zamkniętego kosza na śmieci, w cudzysłowie, do którego rzuca się kulkami z papierem. I dlatego apeluję do wszystkich ludzi, którzy dbają o siebie i chcą żyć w zdrowiu, w harmonii i w dobrym samopoczuciu, o zwracanie uwagi na to, jakimi informacjami się karmimy, jakie treści przyswajamy, w jakie treści i jakie tematy się angażujemy w naszym otoczeniu, co myślimy, co czujemy, dlaczego to robimy, co to powoduje i co to nam daje, jaką to nam korzyść daje myślenie w ten sposób. Spłycając to trochę bardziej, no to jaki mamy biznes w tym, że czujemy się źle? <laughs> Przemyśleć to sobie. <clears throat> Zwrócić uwagę na to, co jemy, bo jedzenie również wibruje, każde jedzenie ma swoją określoną częstotliwość i w związku z tym ma określone oddziaływanie na nasze samopoczucie. Na przykład smażone ciężkie jedzenie będzie miało zupełnie inny wpływ, smażone takie głęboko, chodzi mi o to, ciężkie jedzenie będzie miało zupełnie inny wpływ na organizm niż na przykład świeży banan, <laughs> mimo że i to, i to jest jedzeniem, prawda? Tutaj <clears throat> myślę, że się wyświetli taka tabela, tabela świadomości doktora Davida Hawkinsa odnośnie poziomów świadomości i podchodzenia do różnych sytuacji, do różnych informacji, zdarzeń czy ludzi, czy jedzenia, czy innych czynników związanych z naszym życiem z określonego poziomu świadomości. No tak to nazwę, powiedzmy. No myślę, że w polskim języku jest to najlepsze słowo do określenia tego. I widzimy tutaj, że niskie są niskie wibracje, mamy lęk, strach i tak dalej. Tutaj mamy po kolei wstyd i tak dalej. I te emocje narastają, narastają, aż zbliżamy się do góry i mamy po kolei wypisane, jaka emocja ma jaką częstotliwość, jakby co to nam zmienia podejście w ten sposób, dlatego tu też polecam zapoznać się z tym tematem szerzej. Myślę, że na ten temat też nagram w przyszłości jakiś dłuższy materiał, bo to jest bardzo ciekawy temat z tym związany. A tymczasem myślę, że to na tyle. Skończmy ten materiał i chciałbym właśnie Was zaprosić do dołączenia również do grupy na Facebooku, która nazywa się w ten sam sposób jak kanał tutaj na YouTubie, W drodze do wyższej świadomości. Tak samo nazywa się fanpage na Facebooku, na który również zapraszam do polubienia go i dzielenia się również swoimi przemyśleniami, jak również zapraszam do dzielenia się swoimi przemyśleniami pod tym filmem w komentarzach pod spodem, jak również i na grupie, która jest udostępniona jako przestrzeń rozwojowa dla wszystkich ludzi, którzy chcą się świadomie rozwijać, komunikować i ze sobą wymieniać wiedzą. Także zapraszam serdecznie i do zobaczenia niebawem. Trzymajcie się. Cześć!